Dzień dobry, witamy ponownie w Luksemburgu. Dzisiaj opowiemy Państwu o placach zabaw. Czy są bezpieczne, czy są czyste, czy są przystosowane do dzieci w każdym wieku? Zostańcie ze mną i sprawdzimy to razem. Luksemburskie place zabaw charakteryzują się wysokimi normami i standardami bezpieczeństwa. Tutaj przeglądy robione są regularnie. Nie ma czegoś takiego, że sprzęt nie działa, a dzieci dalej po nim skaczą. Jeśli jest taka sytuacja, że sprzęt po prostu już nie funkcjonuje prawidłowo tak, jak powinien, od razu wyłączany jest z użytku. Jak widzicie Państwo z tyłu, wszystkie place zabaw, może no nie wszystkie, ale większość z nich posiada osłony przeciwsłoneczne. Są przygotowane na każdą pogodę. Luksemburg stawia na integrację z naturą. Bardzo często place zabaw są tworzone w lasach bądź też w parkach i zauważcie, nie ma ogrodzeń, ponieważ tutaj place zabaw są bezpieczne.
Musimy bawić.
Najfajniejsze to jest zawsze błoto do zabawy, nie?
No.
Jak widzicie, podłoże jest bezpieczne. Często jest to właśnie albo naturalne podłoże, albo guma, żeby dzieci nie zrobiły sobie krzywdy. Nie występuje tutaj żwir, tak jak w Polsce. Na placach zabaw są oczywiście pojemniki do recyklingu, a także toalety. I toaleta jest moim po prostu ulubionym miejscem. Dlaczego? Chodźcie, zajrzymy do środka. I teraz tak, kiedy chcemy zrobić siusiu albo coś większego, opuszczamy deskę na dół. Kiedy jest na górze, służy nam jako umywalka, tak? I teraz tak, tu mamy przyciski. Jest mydło, pokaż, mydło leci, jest woda, a także można zrobić flash, czyli spuszczamy wodę. Obok jest suszarka. Oczywiście toalety są bardzo czyste. Chociaż ja i tak wikingowi nie pozwalam siadać na deskę. Śmiecie można wyrzucić tutaj, jeśli mamy podpaski, wkładki i tak dalej. Na tym placu zabaw akurat tego nie ma, ale normalnie przy placach zabaw na lato wystawione są specjalne skrzynki, gdzie można, automatyczne, gdzie można podłożyć rękę i użyć kremu przeciwsłonecznego, a także stację wody pitnej. Tutaj akurat jest tylko stacja wody. Myślę, że nie jest pitna, dlatego że nie ma oznaczenia, normalnie by było napisane, jak to w Luksemburgu, wszystko jest dokładnie oznaczone. Tutaj jest tylko stacja wody. Jeśli chcemy wyjść z parku, musimy nacisnąć i umyć stopy, musimy nacisnąć Nos klauna i poleci nam woda. Na początku parku mamy strefę dla małych dzieci. Tam dalej jest strefa dla dużych dzieci i dorosłych. A teraz witamy w jednym z najbardziej popularnych parków w Luksemburgu, Parku Merl. Park ten jest ogrodzony, ale niewątpliwie ta przestrzeń tutaj jest tak wielka, że dzieci mogą swobodnie biegać. Oczywiście integracja z naturą musi być, więc stworzony został tutaj taki specjalny basen, gdzie po prostu żyją sobie ryby, żółwie, pływają kaczki. Pośrodku tego jeziora sztucznie stworzonego jest też restauracja, gdzie rodzice mogą sobie po prostu zjeść obiad, wypić drinka, odpocząć, a dzieciaki tuż za rogiem mogą się pobawić. Bardzo często w tym parku odbywają się różne wydarzenia sportowe. Ludzie spotykają się, uprawiają na przykład jogę, a inni po prostu biwakują, robią sobie barbecue. Jak w każdym parku wyznaczone są miejsca, gdzie można przynieść własne jedzenie, usiąść i po prostu cieszyć się pięknym dniem. Zobaczcie, tam dalej szykowane są urodziny. Zobaczcie, tak jak mówiłam, tam odbywają się zajęcia na świeżym powietrzu. Ten plac zabaw jest raczej dla mniejszych dzieci, aczkolwiek mamy tutaj zjeżdżalnię i dla większych. Nie jest tak aż rozbudowany dla dzieci powyżej 5 roku życia jak inne w Luksemburgu. Ale to co nie zmienia faktu, że zawsze tu jest pełen komplet. I tak jak mówiłam, tu jest po prostu tak czysto, że można się położyć, leżeć bez obawy, że się trafi w psią kupę. Bardzo piękny widok w dzisiejszych czasach. Młody człowiek siedzi w parku, czyta, uczy się. Super. Chylę czoło. Teraz będzie taka dygresja trochę o macierzyństwie bądź też rodzicielstwie w Luksemburgu. Jak wiecie, większość osób przyjeżdża tutaj raczej samych, prawda? Czyli przyjeżdża albo samotna osoba, która znajduje sobie partnera w Luksemburgu bądź też w krajach ościennych, albo przyjeżdża para i wtedy rodzi się dziecko.
Macierzyństwo staje się rodzicielstwo, nie powinnam mówić o macierzyństwie. Rodzicielstwo staje się trochę skomplikowane, no bo co się okazuje? Nie ma babci, nie ma dziadka, którzy mieszkają zaraz w kolejnym bloku, gdzie możemy zadzwonić i powiedzieć: mamo, mam nieprzespaną noc, weź przyjdź, bo ja się muszę zdrzemnąć. I wtedy pojawia się trochę problem. Dużo małżeństw ma kryzysy, to jest zrozumiałe, ponieważ wyodrębnić te 5 minut dla siebie jest po prostu niemożliwe. I co się dzieje w takiej sytuacji? Ponieważ człowiek jest zwierzęciem stadnym, automatycznie, instynktownie szuka sobie tego właśnie stada, bądź jak też mówią, tej wioski, która jest potrzebna do wychowania jednego dziecka. I tak zaczynamy nawiązywać znajomości. Najpierw w żłobku, no bo wszyscy oddajemy dzieci, zabieramy dzieci, potem w szkole, w parkach. Zawieramy też znajomości bliższe z sąsiadami. U mnie na piętrze mieszkają 4 dziewczynki w tym samym wieku. Wiking, dwie bliźniaczki i jeszcze jedna. Także my się wymieniamy tą opieką, tak? Czyli jeśli ja na przykład muszę gdzieś wyjść i nie chcę brać mojej młodej ze sobą, pytam się sąsiadki, czy akurat w tym momencie jest w domu i czy mogłaby mi popilnować dziecko. Więc widzicie, my sobie jakoś tak jako człowiek radzimy zawsze w takich trudnych sytuacjach. I to uważam za fajne. Na tym kończymy już dzisiaj. Bardzo dziękuję za pozostanie ze mną do końca i na kolejny odcinek zapraszam już wkrótce.